Siemano ludziska, jesień, blisko Halloween, więc sprawdźmy nowego Red Bulla Winter Edition, chociaż mamy jesień, a nie zimę, ale chuj z tym, sprawdźmy, co to jest, jak to smakuje, czy jest warte zakupu i wydania ciężko zarobionych pieniędzy na Red Bulla. Tutaj macie jeszcze szybkie przebitki, ile kosztują. Jeden i drugi, kupione w Żabce, więc na promce to macie tutaj z promką, ile zapłaciłem za jednego drugiego. Z wyglądu mamy tutaj też takie klasyczki, jakby typowo jesienne kolory, więc ja już mam wizję na zdjęcia, chociaż u mnie to już tak jesień się trochę kończy, bo mega zimno się zrobiło i te liście są chujowe, brzydkie itp. Postarałem się coś znaleźć do zdjęcia. Tak, sama puszka, samo to wykonanie, wiadomo, na przebitkach będziecie widzieć lepiej, nie wygląda naprawdę dobrze. Znaczy, no wiadomo, jest to klasyczek niezmienny. Słyszycie chyba, jak szuram nimi. Unlucky. Ale mamy tutaj takie, no, klasyczki niezmienne, jeżeli chodzi o wizualność Red Bulla. Są one po prostu, co, dwa byki? Nazwa trochę inna, bo jest albo Red Bull, albo właśnie jakaś nazwa edycji, która występuje. No i tło tematycznie pasujące. A tutaj mamy smak jabłko, Fuji imbir, więc mi się wydaje, że może być takie rozgrzewające delikatnie. To może i być dobre i dobrze trzepać. Klasycznie oklepane, co by nie mówić. Nie wiem czemu winter, ja dałbym tutaj... Jak jest jesień po angielsku? Nie pamiętam. Wstawię wam tu. Dałbym tą nazwę na pewno, <laughs> jeżeli chodzi o to. Bardziej moim zdaniem by pasowała, bo jednak chodzi o to, że to jest jesienna edycja, a nie zimowa. Jak dla mnie. I co? W ocence jakieś takie dajmy... A chuj, niech będzie. Ładne zdjęcia mi wyszły. Zobaczycie na przebitkach na pewno to 8 na 10 niech <laughs> będzie. Ze względu na fajne wpasowanie się w foty. I sprawdźmy smak. Czy rozgrzeje, czy nie.
Smak. O ludziska, <laughs> nie spodoba wam się moja ocena. Ładnie pachnie. Czuć takie fajne jabłuszko w zapachu na pewno, w jednym i w drugim, które jest bardzo intensywne, ale to jest tylko zapach. A jeżeli chodzi o smak, nie wiem, czy ten Fuji Imbir jest na pewno takie okej. Ja czuję to jabłko Fuji jak najbardziej, macie tutaj przebitkę, jak ono wygląda, ale ja nie czuję tego imbiru tu. Jakby ja myślałem, że poczuję taki trochę jak będzie Monster Mule Ginger, taki typowy ginger energetyk, chociaż może nie chcieli tutaj tego zrobić. Nie wiem, jaki był główny zamysł tego, to wiadomo. No ale nie urzeka mnie ten Red Bullek. Nie ma nic takiego charakterystycznego, nie czuję tego imbiru. Nie wiem, tam na pewno wcześniej widzieliście, bo na pewno zawsze robię przebitki na skład, staram się. Ale będzie może coś o tym imbirze. Nie będzie nic o tym imbirze. Nie mamy nic napisane. A na pewno ja nie widzę, tak na pierwszy rzut oka. Ale mało go tu jest. Albo taka w ogóle tylko nutka tego imbiru. Bo nie czuć go. Po prostu go nie czuć. Czuję tylko to jabłko Fuji, które już chyba piłem kiedyś w czymś. A jak nie, to coś innego Fuji. Coś chyba japońskiego piłem. Coś tam było takiego typowo japońskiego. Będziecie tu mieli pewnie przebitkę, chyba B-Power. No nie kupuję go. Jakby nie urzekł mnie. Fajny taki halloweenowy też vibe ma tak dla mnie. Ale jeżeli chodzi o wiadomo tylko wygląd, ale smakówka nie, sorry. Czuję jabłko, nie czuję imbiru. Są smaczne, nie odrzucają w żadnym wypadku, wiadomo. Żeby Red Bull odrzucił, to naprawdę jest ciężko zrobić Unii, żeby wykonali taki smak, bo mają główny schemat, którego się trzymają i niewiele w nim zmieniają, mam takie wrażenie, kurwa, że to tak u nich wygląda, dlatego w tym wypadku dałbym taką pozytywną ocenę. Nie będzie to 8 na 10, 7 na 10, bo moim zdaniem jest to średniawka, jeżeli chodzi o smak. Nie urzeka mnie to. Są lepsze te Winter Edition na pewno, tutaj wam wstawię, ale takie typowo jesienne.
Pamiętacie bodajże cynamonowy? Wstawię wam tutaj, coś było takiego z cynamonem bodajże. Zajebiste to było. I tutaj też bym czegoś takiego mógł oczekiwać, takiego typowo jesiennego. A jabłko, Fuji i imbir, no to nie strzeliło w moje gusta osobiście. Moja ocenka, <laughs> tak szczerze, jakieś, nie wiem, 6 na 10 w smaku, no nie uderzę do mnie. Chciałbym to ocenić pozytywnie, lecz ja osobiście nie dam rady, no.